Dzień dobry, witam w kolejnym nagraniu z odpowiedzią na Wasze pytanie, które brzmi: jak pokonać swoje myśli, że jestem do niczego? To jest temat, no, myślę, że związany z krytykiem wewnętrznym, który jest bardzo silny, więc wszystko to, co mówię o krytyku wewnętrznym też w innych miejscach tutaj się przyda, że krytyk wewnętrzny, on jest. On zwykle mówi często te rzeczy po to, żeby nas przed czymś uchronić. No bo jak ci powie, że jesteś do niczego, no to nie podejmujesz jakichś działań, w związku z tym nie przeżyjesz porażki i to niby ma cię chronić. To tak też mówili często rodzice, jak się bali, że czegoś nie umiesz, no to nie zabieraj się na to, nie próbuj, przynajmniej nie tak, nie przeżyjesz tego rozczarowania. I jeśli oni tam tak mówili, tak nas traktowali, ja sama pamiętam, no nie zmywaj, bo nie umiesz, albo nie wiem, nie myj okien, bo jeszcze coś się stanie, albo nie wiem, nie prasuj, bo się poparzysz, no tego typu rzeczy. One mają niby nas ochronić, czy jakąś sytuację ochronić, no ale my to odbieramy całkiem inaczej, to gdzieś tam podkopuje naszą wiarę w siebie, ale no jako dzieci bardzo często takie historie przyjmujemy. Chcę powiedzieć też taką przejmującą rzecz, że właśnie jeżeli jesteśmy w dzieciństwie źle przez kogoś traktowani, przez bliskie osoby, najbliższe osoby, jeśli była stosowana wobec nas przemoc psychiczna czy fizyczna, ubliżanie, mówienie takich okropnych rzeczy, ja nawet sobie tak nie umiem wyobrazić, ale czasem czytam i jestem przerażona, że dorosły może tak do dziecka mówić i tak dziecko traktować, jak no, brak słów, to jeśli to jest ważne dla nas dorosły, mama, tata, to dzieje się coś takiego, że my nie przestajemy kochać tej osoby, no bo ona jest całym światem, jesteśmy od niej zależni i wydaje się nam ona idealna i wydaje się nam, że to, co ona robi, no musi mieć uzasadnienie, dlatego przestajemy kochać siebie i nie myślimy źle o tej osobie, tylko zaczynamy źle myśleć o sobie. To są takie bardzo mocne mechanizmy i dobrze to zobaczyć, że ja tak myślę o sobie, to nie dlatego, że coś jest ze mną nie tak, tylko że prawdopodobnie ktoś mnie skrzywdził, czy nie dał mi wystarczającego wsparcia, nie okazywał mi prawdopodobnie miłości bezwarunkowej, bo może nawet jak to nie była taka patologiczna sytuacja z przemocą, to czasem wystarczy, że dziecko nie dostawało uwagi wtedy, kiedy było sobą, kiedy było zwyczajne, kiedy było nieidealne. Dostawało uwagę tylko, kiedy było szóstkowe, grzeczne i nie sprawiające problemu. I to też wykształca takie przekonanie, że coś jest ze mną nie tak, jestem niewystarczająca, muszę się bardziej starać, jestem do niczego, taka jaka jestem. Czyli to jest pokłosie tak naprawdę tego takiego wychowania warunkowego, jakie do tej pory też jest często stosowane, bo wszelkiego rodzaju kary, nagrody to jest tak naprawdę wychowanie warunkowe, tak? A nie daj Boże jeszcze rodzic mówi, mamusia cię nie kocha, kiedy tak się zachowujesz, bo naprawdę są takie historie, no to wszystko sprawia, że potem w człowieku rośnie takie przeświadczenie, że jest do niczego.
Więc gdzieś tam potrzebujemy sobie uporządkować to jako temat z przeszłości, którym się trzeba zaopiekować, może właśnie się tutaj przydać psychoterapia, żeby te tematy przerobić, że tak powiem brzydko mówiąc, aby nas nie dotykały tak bardzo. Natomiast i tak te myśli mogą się pojawiać i my nie musimy tym myślom wierzyć. Z krytykiem wewnętrznym jest tak, że nie chodzi o to, żeby go po prostu stłamsić, wyrzucić z naszego życia, tylko gdzieś go tam po prostu pooswajać, gdzieś trochę mu pogrozić palcem, że no nie będzie teraz już rządził, że nawet jak te myśli się pojawiają, to mówimy dobra, dobra, wiem co masz na myśli, wiem o co ci chodzi, ale nie chcę cię więcej słuchać, bo mi to w niczym nie pomaga. Ja sobie wybieram inne myśli. Możemy sobie też przypominać różne sytuacje, kiedy pokazało się nam, że jednak coś potrafimy, coś umiemy. Choć myślę sobie, że jak silny krytyk wewnętrzny siedzi nam w środku, no to on też nam to wszystko może popodważać. Ale no, punkt wyjścia to jest uznanie takiej swojej wartości, to jest praca po prostu nad tym, uznać swoją wartość. Jestem wartościowa taka, jaka jestem. Jestem równie ważna jak inne osoby, które żyją po świecie. Jestem wystarczająco dobra. To są wręcz mantry, które możemy sobie każdego dnia powtarzać. I tutaj przypomina mi się taki kurs pracy z lustrem Louise Hay, który ostatnio przechodziłam, czyli kurs kochania siebie, tak? I to wszystko, co się składa na to, żeby ukochać siebie i siebie dobrze traktować. I przypominają właśnie mi się, czy u Ani Choińskiej takie medytacje i rozmowy na rzecz pojednania w rodzinie, czyli właśnie uporządkowanie tego tematu dotyczące relacji z dorosłymi, zamknięcia tego takiego emocjonalnego, że po prostu no już teraz jestem osobą dorosłą i jako osoba dorosła też po prostu decyduję o tym, żeby myśleć o sobie inaczej i żyć inaczej, czuć inaczej, decydować, wybierać inaczej. Więc to jest bardzo duży temat i tak naprawdę właśnie zacytowałabym tutaj Louise Hay, która powiedziała, że jak pracowała wiele lat terapeutycznie z osobami, z ludźmi nad różnymi problemami, to tak naprawdę w którymś momencie zrozumiała, że jest jeden taki problem, który jak się rozwiąże, to znikają inne problemy. Czyli jeśli uda się człowiekowi pokochać samego siebie, to inne problemy znikają. I powiedziałabym, żeby po prostu dążyć do tego, mieć taki cel, chcę pokochać siebie, chcę polubić siebie, chcę uszanować siebie, swoją wartość i tak dalej i po prostu poszukiwać różnych metod, dróg, będą przeróżne, czy psychoterapia, czy praca z ciałem, czy praca z przekonaniami, czy nawet, nie wiem, sprawianie sobie drobnych przyjemności. Będzie wiele, wiele takich elementów, które będą się składały na to, że ja idę w tą stronę, żeby po prostu ukochać siebie i mówić o sobie i myśleć o sobie, że jestem wystarczająco dobra taka, jaka jestem i taka, jaka jestem, zasługuję na miłość.
To tak w dużym skrócie bardzo ważny temat, ale tak tylko w zasadzie, żeby pokazać ten kierunek. To, co bym jeszcze w ogóle poleciła, to taką książeczkę dla dzieci, o której ja mówię na moim drugim kanale Mocni Rodzice, Mocne Dzieci. Jesteś ważny, Pinku. I tam każdy element, każdy rozdziałik w tej książeczce to jest właśnie o tym, żeby po prostu pokochać siebie i żeby budować swoje poczucie własnej wartości. I on jest dla dzieci, ale myśl przewodnia każdego rozdziału jest po prostu też dla każdej osoby dorosłej, więc nawet po coś takiego można sięgnąć i po prostu zaopiekować się poprzez tą książeczkę swoim wewnętrznym dzieckiem, bo to też jest ten element opieka nad swoim wewnętrznym dzieckiem, ukochanie swojego wewnętrznego dziecka, przytulenie swojego wewnętrznego dziecka, to też jest ten właśnie element budowania miłości do samego siebie. To chyba jest najważniejsze, co chciałam powiedzieć, czyli w zasadzie po prostu pokazać taki kierunek do pracy. Dziękuję za uwagę.